No, szczęść Boże, witajcie kochani we wtorek pierwszego tygodnia Adwentu. Wczoraj mówiłem o cechach wiary na przykładzie setnika, rzymskiego żołnierza, ale też w kontekście księdza Popiełuszki, który w niebezpieczeństwie śmierci ufał Panu Bogu i był jemu wierny, działał dalej. Dzisiaj chcę powiedzieć o innych cechach wiary. Czołóweczka i jedziemy z Ewangelią. Jazda z Ewangelią prezentuje ksiądz Paweł Broński. Podczas spotkania medjugorskiego w Łukowie w parafii Matki Kościoła ojciec Danko Perutina, który był przez wiele lat duszpasterzem w Medjugorje, powiedział o innych cechach wiary, a mianowicie, że są to pokora oraz radość. Jeżeli brakuje nam radości, jeżeli chodzimy wciąż smutni, to coś nie tak jest z naszą wiarą. Jeżeli brakuje nam pokory wobec pewnych przeciwności, to także trzeba by się zastanawiać, gdzie to dalej nas zaprowadzi. Zresztą mamy wiele takich przykładów w Kościele, że tam, gdzie zabrakło pokory, to chociaż były wielkie charyzmaty, skończyło się takim zwiedzeniem, skończyło się to zwątpieniem, skończyło się to wyprowadzeniem nawet ludzi z Kościoła. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że Jezus rozradował się w Duchu Świętym. Rozradowała się Anna, która była niepłodna, ale Pan Bóg jej pobłogosławił. Rozradowała się Maryja, wyśpiewując swój właśnie Magnifikat. I wreszcie słyszymy dzisiaj, że rozradował się Jezus. W jakim kontekście? Widząc cuda, widząc działanie mocy Bożej, która przez Niego przemawiała, widząc zwycięstwo nad złym duchem, rozradował się. Jest taki wewnętrzny stan takiego pokoju serca, coś bardzo wyjątkowego. Dzisiaj wielu z nas gdzieś szuka radości w alkoholu, szuka radości, a raczej wesołkowatości w kabaretach, których poziom chyba zdaje się jest coraz niższy, czy w wystąpieniach polskich stand-uperów, którym się przyglądam i którzy widzę, że coraz bardziej stają się obrazoburczy, coraz bardziej obrażają naszą wiarę i nasze świętości. Jezus raduje się w Duchu Świętym. To jest zupełnie inny rodzaj radości. To jest jakiś przedtakt uwielbienia Boga za to, że objawił swoją chwałę i że Jego zwycięstwo, zbawienie, które przynosi, właśnie staje się rzeczywistością.
Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi coś jeszcze. Szczęśliwe oczy wasze, że widzą to, co wy widzicie. Chodzi oczywiście o cuda, o samego Jezusa i o objawianie chwały Bożej, ale w jakimś sensie te słowa jesteście szczęśliwi, jesteście błogosławieni, mają swoją aktualizację. To my jesteśmy szczęśliwi, że osadzeni między pierwszym przyjściem Chrystusa i Jego obecnością na ziemi, czego udział mieli apostołowie i inni uczniowie Chrystusa, a tym drugim, powtórnym, zapowiedzianym, my mamy możliwość oglądania Pana. Gdzie? W Eucharystii. Jak śpiewamy w jednej z pieśni, co dla zmysłów niepojęte, wiara niech dopełni w nas. Ale my jako katolicy wierzymy w realną, prawdziwą, rzeczywistą obecność Chrystusa we mszy świętej. Chociaż pod postaciami chleba i wina, chociaż w sposób ukryty, to On realnie jest obecny wśród nas. Zaświadczają o tym, czy próbują o tym przypomnieć tak zwane cuda eucharystyczne, bo skoro my nie dowierzamy, skoro czasami, co smutne, i kapłani potrafią nie wierzyć albo popaść w rutynę, to to przypomnienie w cudach eucharystycznych, w których naprawdę dochodzi do przemiany chleba w ciało, w tkankę mięśnia sercowego i jest po to, żebyśmy sobie uświadomili, jak wielką mamy łaskę. Pamiętam, jak byłem w Medjugorje w październiku tego roku, to brałem udział w adoracji Najświętszego Sakramentu, która bardzo mnie urzekła. Nie chcę powiedzieć, że nie wiem, że w Polsce, że w naszych diecezjach, parafiach się nie odbywają takie adoracje, ale proszę pozwolić mi na taką osobistą refleksję, że tam ta adoracja była wyjątkowa, bo po pierwsze był czas i na śpiew, i to taki na poziomie, ze skrzypaczką zawodową, która upiększała tę adorację, i był też czas na słowo, na refleksję. Był czas na taką atmosferę zbudowaną przez odpowiednie oświetlenie i okadzenie, ale też i czas przede wszystkim na ciszę. Już nie chcę wspominać, bo może to coś znaczyć, a może to zupełnie nie być istotne. Doszło w trakcie tej adoracji, podczas jednego z wieczorów, do manifestacji złego ducha. I to mi się tak skojarzyło z tym, co powiedziałem wcześniej, że Jezus się rozradował, gdy widział, że w Bogu, że Jego mocą Chrystus, czyniąc cuda, dokonuje zwycięstwa nad złym duchem. Jesteśmy szczęśliwi, mamy taką łaskę. W innej pieśni jest mowa o tym, że aniołowie nam zazdroszczą, że nie tylko możemy patrzeć w adoracji, ale możemy przyjmować do swojego serca ciało Pana Jezusa. A propos adoracji, to zapraszam Was i do swoich parafii, i do takiego osobistego bycia przed Bogiem. To na pewno ładuje akumulatory. To, jak powie ksiądz kardynał Krajewski, jest takie opalanie się w blasku samego Boga, ale też do oglądania transmisji na żywo z kaplicy Wieczystej Adoracji z Węgrowa. Mamy tam kamerę i nieustannie 24 godziny na dobę na naszym kanale FARO.TV jest taka adoracja. Jest to dla mnie osobistym fenomenem, że jest to dla kogoś ważne, że ludzie rzeczywiście nawet w nocy w ten sposób korzystają z tej adoracji, że to zapewne pomaga im się skupić na modlitwie, więc zachęcam, żeby korzystać z tej możliwości i zaglądać na FARO.TV. Życzę Wam dużo powodów do radości i radości bez powodu. Niech Was Pan Bóg błogosławi na ten święty czas Adwentu, w którym uczymy się wiary. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do zobaczenia jutro.